A więc hej wszystkim, z tej strony Mela i witam Was dzisiaj w tym bardzo króciutkim, realistycznym SSO na moim kanale. Jak już pewnie domyślacie się po tytule, w ostatnim czasie zawitał do nas nowy członek rodziny i w tym odcineczku chciałabym go Wam przedstawić. Ale zanim Wam go przedstawię, to najpierw w skrócie opowiem Wam, jak to wszystko wyglądało, bo cała sytuacja jest dosyć śmieszna. Także wszystko zaczęło się od tego, że osiodłałam Soraję i zabrałam ją na trening na ujeżdżalnię. Cały trening był bardzo w porządku, wszystko poszło po mojej myśli, ale w pewnym momencie zadzwoniła do mnie Aria. Po jej głosie wywnioskowałam, że jest troszeczkę przestraszona, ale i podekscytowana. Kiedy dowiedziałam się, o co chodzi, od razu zerwałam się z treningu i poleciałam szybko do stajni. Jakimś szczęśliwym trafem dobiegłam do stajni akurat w porę, po prostu idealnie, żeby zdążyć na narodziny źrebaka. A więc teraz mogę Wam już przedstawić Levi. Liv urodziła przepiękną, zdrową klaczkę maści gniadej. Jej pełne imię to Leviosa Ferraverto, ale razem z Arią mówimy do niej Levi. Możecie dać znać, z czym kojarzy Wam się to imię, bo ma ono pewne znaczenie. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mała jest już taka duża. Już biegnę z wyjaśnieniami. Nie nagrywałyśmy jej od razu, bo średnio było na to czas, bo wiecie, przy takim małym koniku jest bardzo dużo roboty, także po prostu nagrywamy ją troszeczkę później, no bo po prostu wcześniej nie było czasu. Aktualnie nie jestem pewna, ile ona ma dokładnie, ale wydaje mi się, że około 2 miesięcy. Także tak, w tym odcinku to już by było na tyle. Dajcie koniecznie znać, jak podoba się Wam Levi, co o niej sądzicie. Dzięki za oglądanie i pa pa!